Witam serdecznie. Wczoraj w święto Międzynarodowego Dnia Praw Zwierząt, upamiętniającego śmierć bilionów ofiar ludzkiego hedonizmu, opublikowałam fragment mszy żałobnej, czyli Requiem Mozarta we własnym wykonaniu i metalowej aranżacji. Jeżeli jeszcze nie przesłuchałeś, nie przesłuchałaś, to gorąco zachęcam, gdyż to muzyczne arcydzieło wszechczasów i w tej aranżacji myślę, że przedstawia się ciekawie. Pod wideo pojawił się piękny, pełen bólu i miłości komentarz takiej treści. Tak jak Jezus wydał się na mękę za parszywych ludzi, tak ja, gdyby było to możliwe, postąpiłabym podobnie, żeby wyzwolić wszystkie zwierzęta na zawsze z obozów koncentracyjnych, transportów, rzeźni, rąk barbarzyńców i tak dalej. Drogi widzu, jak oceniasz wartość moralną takiej postawy? Czy myślisz, że tak wielka miłość do dzieci Boga może się podobać samemu Stwórcy? Czy znasz może nauczanie Jezusa? Czy wiesz, że najwyżej cenił spontaniczną reakcję na zło i bezinteresowną pomoc potrzebującym, niezależnie od religii, od wiary czy niewiary? Czy wiesz, że gardził skostniałą, sformalizowaną religijnością, pozbawioną ducha? Czy myślisz, że Jezus, takim, jakim przedstawia go Ewangelia, popiera ideę mszy świętej i jej sformalizowaną, sztywną strukturę? Czy wiesz, że dogmat o mszy świętej jako prawdziwej i dosłownej ofiary składanej Bogu powstał dopiero w tysiąc dwieście piętnastym roku, czyli grubo ponad tysiąc lat po Chrystusie, i jest sprzeczny z samymi słowami Jezusa? Czyli gdyby uznać, że Jezus jest formalistą, że dosłownie i na poważnie traktuje obrzędy, formy czci i kultu, to mszę musiałby potępiać z założenia. Ale jeżeli jest elastyczny i ocenia intencję, a nie formę, i skoro widzi, że już taki obrządek ludzie sobie wymyślili, to czy uważasz, że cieszy się, że dedykuje tę przepiękną kompozycję muzyczną, będącą częścią mszy w hołdzie ofiarom, między innymi fałszywej doktryny katolickiej, która oficjalnie zezwala na masową zbrodnię? Bo ja jestem głęboko przekonana, że tak.
Jezus uczył nas miłości, sprawiedliwości. Jeżeli istnieje, co tak naprawdę nie ma większego znaczenia, to przy sposobie myślenia, jaki nam zaprezentował, możemy być pewni, że ma upodobanie w naszym trwaniu przy ofiarach, po stronie ofiar, w trwaniu w naszej miłości. A co myśli w takim razie o doktrynie katolickiej, która w swoim oficjalnym nauczaniu, w katechizmie wprost mówi, że dzieci Boga można pożerać, obdzierać ze skóry lub traktować jak zabawki? Chyba możemy mieć pewność, że taka doktryna jest obrzydliwością w oczach Boga. Jest satanizmem z założenia. Popularny kanał, myślę, że pseudokatolicki, bo w myśl definicji katolicyzmu ta pani katoliczką raczej nie jest, kanał Trudno być katolikiem. Chciałaby palić na stosach osoby o kreatywnym, alternatywnym podejściu do obrzędów katolickich. Trzy miesiące temu opublikowała filmik zatytułowany Takie czarownice palili na stosie, a islamiści do dziś kamienują, a ona bezkarna. Chodzi tutaj o Madonnę, która wykonała sesję zdjęciową z różańcem zawieszonym na szyję. Przedstawiła ostatnią wieczerzę w żeńskiej obsadzie. Nie wiem, czy miał to być wyraz poglądów feministycznych, czy po prostu zwykła prowokacja obliczona na reakcję medialną. Szczerze powiedziawszy, nawet nieszczególnie chce mi się wnikać, jakie były intencje Madonny, bo czy ma to jakiekolwiek właściwie znaczenie? Czy będziemy oceniać człowieka przez pryzmat jego stosunku do doktryny katolickiej? Doktryny, która jest herezją samą w sobie i to zwielokrotnioną herezją, bo jest zarówno herezją względem prawdy, prawdy o Bogu, prawdy o rzeczywistości, jak i herezją względem samej Biblii, która jest rzekomo źródłem, materiałem źródłowym, zaś kanał Trudno być katolikiem tą herezję jeszcze bardziej mnoży w nieskończoność, ponieważ katolik definiowany jest jako osoba posłuszna w swej wierze papieżowi i jego wymysłom na temat wiary. Natomiast ta pani sprzeciwia się papieżowi, czyli można powiedzieć, że na poziomie przekonań katoliczką w ogóle nie jest. Kanał Trudno być katolikiem walczy ze zmianami wprowadzonymi przez Sobór Watykański drugi, Jakież to były zmiany? Między innymi potępienie w końcu, w końcu po tysiącach lat potępienie niewolnictwa, a przynajmniej odwrócenie się od niewolnictwa, które do tej pory było, można powiedzieć, częścią doktryny katolickiej. Odwrócenie się od ideologii, która stała się pożywką dla masowej zagłady Żydów. Kościół zorientował się, do czego może prowadzić jego doktryna. I realizacja, realizacja, realna realizacja tego, co Kościół głosi, bo przecież przywódca niemiecki nie inaczej, jak tylko chciał zrealizować to, o czym marzył papież, to, do czego nawoływał między innymi tak zwany święty Tomasz z Akwinu. Przecież Tomasz z Akwinu wprowadził taki sposób myślenia, że heretyków, innowierców należy palić na stosach dla ich dobra, bądź nie dla dobra, obojętnie, czy dla dobra, czy dla zła, grunt, żeby ich palić, unicestwiać. Ciekawe, że w tym właśnie wideo takie czarownicy palili na stosie. Zanim autorka kanału Trudno być katolikiem potępiła Madonnę i zasugerowała, że powinna być spalona na stosie, najpierw powołała się właśnie na Tomasza z Akwinu, polecając z całego serca jego książki. Bez Tomasza z Akwinu nie byłoby masowego ludobójstwa, nie byłoby planu zagłady narodu wybranego. To on dał podwaliny do takiego sposobu myślenia. Także to on uzasadnia swoją teologią, oczywiście pseudoteologią, bardzo bluźnierczą, bardzo obrażającą Stwórcę, usprawiedliwia barbarzyństwo względem osób pozaludzkich. Gdybyśmy porównali z wszystkich zbrodniarzy historii, to nie wiem, czy nie okazałoby się, że Tomasz z Akwinu jest może nawet największym zbrodniarzem w historii pod względem ilości ofiar. Oczywiście mówię o skutkach jego nauczania. Jest to tak bardzo satanistyczny sposób myślenia. Trudno być katolikiem, z całego serca poleca jego nauczanie, nauczanie oczywiście nawołujące do zbrodni w imię doktryny, oczywiście doktryny sprzecznej z Biblią, doktryny będącej wymysłem zepsutych mężczyzn. Nie może przeżyć, że w dzisiejszych czasach nie wolno jej podpalić na stosie osoby takiej jak Madonna. Ona bezkarna. Za co ją ocenia?
za jakieś nieistotne zdjęcia. Ja, żeby ocenić Madonnę, przede wszystkim zadałam pytanie w internecie, czy Madonna jest weganką, bo chyba tylko to się liczy, prawda? Skutki czyjegoś życia. To jest jedyna podstawa, na której możemy budować ocenę jakiejś osoby. Czy jej życie możemy ocenić pozytywnie. Wyczytałam, że przez dziesięć lat była ścisłą weganką. Wiele osób zainspirowała do weganizmu, ale w ostatnim okresie, w ostatnich miesiącach weganizm porzuciła. Jej fani ją nawołują, aby się opamiętała. Być może tak właśnie uczyni, więc myślę, że chyba przedwcześnie, żeby ją oceniać. Zdarza się, że osoby porzucają weganizm, kiedy popadają w problemy zdrowotne. Wówczas najłatwiej zwalić je na weganizm. A prawda jest taka, że każdy z nas, weganin i nieweganin, prędzej czy później popadnie w problemy zdrowotne. Wiemy, że Madonna ma za sobą bardzo nieudane operacje plastyczne, być może jakieś reakcje alergiczne. Być może pojawiła się też gorsza tolerancja niektórych roślin, być może spanikowała. Mam nadzieję, że się opamięta, ale chyba nie zasługuje ona na potępienie. Nie wydaje mi się, żeby to była osoba na wskroś zepsuta, zła. Byłabym daleka od potępienia jej osoby. Czy to samo mogę powiedzieć na temat autorki kanału Trudno być katolikiem? Ta osoba z premedytacją głosi doktrynę, w którą wpisane jest przyzwolenie na zbrodnie. Ona głosi i utrwala doktrynę satanistyczną. Jeżeli trudno być katolikiem, pragnie palenia na stosie osób takich jak Madonna za to, że nie zgadzają się. Najwyraźniej Madonna nie zgadza się z doktryną katolicką. W takim razie zapewne również i mnie chciałaby spalić na stosie, ponieważ i ja potępiam doktrynę katolicką. Przede wszystkim za te konkretne zapisy w katechizmie przyzwalające na zbrodnie, przedmiotowo traktujące dzieci Boga. Ona widziałaby mnie pewnie na stosie, a ja z kolei uważam, że osoby takie jak ona, które lansują, rozpowszechniają przyzwolenie na mord na dzieciach Bożych, uważam, że takie osoby nie zasługują na życie. I co teraz? Na temat kanału Trudno być katolikiem mogłabym jeszcze bardzo długo opowiadać. Jest to tak brudny i tak fałszywie nauczający kanał. Zyskał swoją popularność na podsycaniu najniższych instynktów, potrzeby sensacji, potrzeby linczu. To podkreślmy sobie. Tutaj non-stop mamy do czynienia ze zjawiskiem wskazywania wroga.
podsycania wrogich nastrojów, atmosfery linczu, taniej sensacji, teorii spiskowych non-stop, niemal w każdym odcinku przewijają się treści o charakterze teorii spiskowych, a to, że nam podmienili mszę świętą, zafałszowali, podkradli, mamy fałszywą Lucję, fałszywe tajemnice fatimskie. Jeszcze nie raz wrócę do demaskowania tego kanału, ale dzisiaj już nie chcę przedłużać, więc dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia następnym razem.